Siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner, witam Was po małej, krótkiej przerwie. No niestety sprawy rodzinne są dla mnie na pierwszym miejscu, także mam taki mały kociołek i, i no mam mniej czasu przede wszystkim na nagrywanie. Dzisiaj otworzymy sobie blister, blister, który kupiłem w Smyku. Takiego blistera jeszcze nie otwierałem na moim kanale. Blister zawiera trzydzieści sześć kart plus dwie karty z limitowanej edycji gratis. Blister kosztował dwadzieścia pięć złotych, więc w zasadzie płacimy głównie za saszetki. Powiem tak, moim zdaniem, moim zdaniem opłaca się coś takiego kupić, ze względu na to, że mamy, mamy okazję trafić jakieś świetne karty z limitowanej edycji, a tych kart, jak wiemy, nigdy, nigdy za wiele. Co ciekawe, blister kosztował normalnie dwadzieścia pięć złotych, ale z utęsknieniem czekam. Pamiętam, jak w zeszłym roku przed świętami Smyk zrobił taką promocję, gdzie można było kupić bodajże kulę, kulę z dwudziestoprocentowym rabatem. Jeżeli uda mi się coś takiego zdobyć i zauważę, że coś takiego jest, to oczywiście niezwłocznie was, was powiadomię, powiadomię, <laughs> powiadomię oczywiście. Mamy dwie karty limitowane, to jest Sergio Aguero i Moisander. To są moje powtórki, ale świetne karty, fajne karty, warto je mieć, warto je mieć w jakichś takich większych ilościach, gdyż kiedyś mogą się przydać chociażby na wymianę. Mamy oprócz tego sześć saszetek, zobaczymy, co w nich trafimy. Powiem tak, no do zebrania całej kolekcji brakuje mi dokładnie siedmiu kart, siedmiu kart, których jeszcze nie trafiłem w saszetkach, w tym niestety dwóch legend, legend, między innymi legendy Eusebio, której, na którą poluję, poluję i trafić jej nie mogę. Eriksson, Magnus Eriksson, Kościelny, Rakitic, Nani, kurczę, Nani, nie mogę się do niego przyzwyczaić w tej koszulce. <laughs> I na koniec David Luiz na karcie defensywnego Roka. Saszetka numer dwa, zobaczmy, co będzie tutaj, co trafimy. Czy trafimy coś ciekawszego, coś fajniejszego? Oj! Aaaa! Wyszedłem z wprawy, zobaczcie, człowiek tydzień saszetek nie otwiera, już sobie nie radzi z tym problemem. Markowicz, Evra, Proto. I mamy tutaj kartę Master. Karta Master w zasadzie w tej edycji jest traktowana jako karta zwykła, no może wyłączając Messiego i Ronaldo, które prezentują jakąś wartość. A zobaczcie, co tutaj trafiamy sobie jeszcze dodatkowo. Wow, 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 jak to mówi szalony, trafiamy sobie double trouble. I tutaj mamy Messiego, Neymara, chyba najbardziej, nie, nie, moim zdaniem najbardziej wartościową kartą jest karta zawodników z Realu Madryt. Natomiast to jest druga, druga jeżeli chodzi o wartość karta. Ale dobry strzał, fajny, fajny Fajny, fajny mój nowy nabytek. Oczywiście to jest powtórka, ale, ale jest. I jeszcze Rising Star dodatkowo. Zobaczcie, cóż za saszetka, świetna saszetka. Fisher na Rising Starze. E, karta W i jeszcze Master był oprócz tego. Czekajcie, tutaj sobie odpalę teraz, dużo bawię się klockami. <laughs> e, odpalę sobie klocuszki, żeby zrobić jakieś takie podstawy, żebyśmy mogli sobie opierać niektóre karty. Tak na szybko, tak niechlujnie, ale żeby było może tego dubla. O, oprzemy sobie tutaj jako taką chyba najlepszą kartę, którą trafiliśmy e, z tego blistra. No blister, blister już uważam za udany. Zobaczymy, co będzie dalej. No zobaczcie, normalnie szalony, szalony kończysz się. <laughs> Tak, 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 tak. Alba, Jordi Alba, Halsti, Keita, Matuidi i na koniec herb, logo, puchar. E, patrzyłem, e, wartość takiej karty e, oscyluje w granicach, w granicach e, powiedzmy trzech do pięciu złotych. Czekajcie, mam tutaj taką zabawną o, rzecz i postawimy sobie. Saszetka numer cztery. Saszetek jest sześć tutaj, czyli troszeczkę więcej niż normalnie. I mamy tutaj Drogbę na karcie International Star. Reszta to już chyba bazówki. Zobaczymy. Wendel. Matic. O! Robert Lewandowski. Wow, wow, wow. Sergio Ramos. I na koniec Maniatis. Ostatnia, a nie! Saszetka numer pięć, jeszcze i sześć. Zobaczcie. Niekończący się blister. Ha, ha, ha. Czy dostaniemy jeszcze coś fajnego, czy e, karta z zawodnikami e, Barcelony, Messi i Neymarem to szczyt możliwości tego, e, tego, e, tego blisterka. Zobaczymy. Muslera. Mamy tutaj e, herb Manchesteru City. O, i dosyć rzadka karta. To jest zawodnik e, S L Benfiki, e, Salvio. E, powiem szczerze, że to jest chyba jedna z tych kart, których nie mam z tych takich tam kart bazowych. Nie wiem, nie przypominam sobie przynajmniej tego zawodnika, ale, ale już sam fakt, nie wiem czy mam, czy nie mam, ale już sam fakt, że go nie kojarzę, świadczy o tym, że to dosyć rzadka karta. Joe Hart. Zaczął nam saszetkę. Silva na masterze, Rodriguez na zwykłej karcie. O, o, o i jeszcze Neuer na fansie. Wow, wow, zasłonimy sobie to tutaj troszeczkę. Słuchajcie, otworzyliśmy sobie blistra za dwadzieścia pięć złotych ze smyka. Trafiliśmy dwie e, prześwietne e, karty limitowane. Trafiliśmy W, e, no dosłownie rewelka moim zdaniem. E, mamy puchar, mamy jednego One to Watcha, mamy e, Fansa, mamy Internationala, bodajże Drogbę, tak, Drogbę. Fajny przekrój, powiem wam tak, no generalnie Może na gwiazdkę to trochę mało, ale na Mikołaja to taki świetny prezent byłby. To znaczy mógł być, tylko że już jest po Mikołaju. Ja jakbym dostał coś takiego do buta, bym się na pewno cieszył. Dzięki za oglądanie tego filmu. Już teraz zapraszam Was na kolejne, gdzie otworzymy sobie między innymi puszkę kolekcjonera. Mam też jakieś tam karty, poszczególne pojedyncze saszetki. Pozdrawiam Was serdecznie, szalony kolekcjoner, cześć!